Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym vlogu. A, piękna pogoda. A żal byłoby nie skorzystać. Zobaczcie, jaki on piękny. Brudny jak cholera. Jeszcze wam oszczędzę tak naprawdę. Ech, jakiś tam wypadów do myjni. To jest modne. Obiecuję, że tego nie będzie, nie przejmujcie się. <laughs> Obiecuję, nie będzie. Jeszcze jest pełno brudu z zeszłego roku. O, tutaj macie pomnik naszej starówki w Stargardzie. Jakiś tutaj ser kolejarz, latarnik. Co ty tutaj masz? Jakiś aparat fotograficzny Canona. Jakie wąsy, taki jesteś. Co to? Odjazdy, tak. Stargard, Poznań, Starogród jeszcze, o, zobaczcie. Kozak. Zobaczcie, miasto świeci pustkami. Totalnie. No i drodzy, jak zauważyliście, no kamera jeszcze nie została przyczepiona do kasku. Cały czas czekam na, w tym momencie na Sugura akurat, jeżeli chodzi o, o jakieś tam różne sposoby montowania. Nie przyszła paczka. Nie przyszła, to nie przyszła. No szkoda, szkoda dnia, szkoda pogody, żeby... Ua, sorry, nie chciałem stać. W każdym razie, no paczka jeszcze nie doszła. Także dalej rozkminiam, gdzie przyczepić kamerę. Tutaj jest taki, w porównaniu do poprzedniego shoeia, ta szczęka nie jest płaska, ona ma taki, taki uskok. No, zrobię zbliżenie, zdjęcie wam wkleję, gdzieś na ekranie będziecie widzieli. Mam kilka pomysłów, jest więcej niż jedna możliwość tak naprawdę, żeby, żeby zamontować, więc warto byłoby się pochylić i, i to zrobić, i to zobaczyć. Teraz jest tak, ja e, faktycznie jestem e, człowiekiem, który jest zwolennikiem prostych rozwiązań. Ja uważam, że jeżeli coś jest proste, jest skuteczne, to jest wystarczające i nie ma sensu tak naprawdę, żeby, żeby się jakoś tam specjalnie e, poświęcać jakiemuś konkretnemu tematowi. A, no ale znowuż, jeżeli będzie można coś zrobić tam powiedzmy raz a dobrze i to pozwoli mi potem za każdym razem zaoszczędzić kupę czasu, na przykład na tym, żebym nie musiał kadrować kamer i tak dalej, i tak dalej. Że się tędy przejedziemy. No to czemu nie, tak? Warto byłoby, warto byłoby to zrobić.
Pusto, po prostu pusto wszędzie, w parku. Słuchajcie, sprawa jest prosta, jest pusto dlatego, że mamy, no, nakaz. Na razie to jest zalecenie, abyśmy wszyscy zostawali w domu w związku z tą całą wirusową sytuacją. Słuchajcie, ja nie wiem, jak to będzie dalej, bo krążą plotki, ile w tym jest prawdy, a, a ile w tym jest, ile w tym jest prawdopodobieństwa, ile po prostu jakiegoś tam bezsensownego gadania, no to na razie tego nikt nie wie. Więc się dopiero to wszystko okaże. Być może, no mówię, pozamykają miasta, jakieś tam drogi, jakieś coś i ludzie będą musieli mieć specjalne pozwolenia, żeby móc się wydostać gdzieś w któreś tam z jednego miasta do drugiego, na przykład kiedy będą do pracy jeździli. Już te większość tych sklepów nam też pozamykali, siłownie zamknięte, dzieci w szkołach siedzą, e, w domach, przepraszam, nie w szkołach. No wiecie jak jest, tak? No bo na bieżąco śledzicie te wszystkie newsy, jeżeli chodzi o telewizję i radio i media społecznościowe. Tylko mówię, że pomimo, że wiele rzeczy jest doprowadzonych do absurdu, ale to my sami sobie to robimy, tak? Jeżeli chodzi o tą panikę, jeżeli chodzi o to, nie wiem, tam na gwałt kupowanie jakiegoś żarcia, bo to tylko świadczy o tym, że jesteśmy przy, przyzwyczajeni do, do pewnego rodzaju, no, dobrobytu, który mieliśmy od dłuższego czasu. No i no tak jest, no też, też się martwię tym, żeby ta cała żywność, którą potem ludzie no, na, nakupowali, im się zepsuje i będziemy mieli śmietniki pełne. Jak śmietniki będą pełne jedzenia, to zaraz szczurów będzie od groma i będziemy mieli z jednej plagi w drugą. Potem się okaże, że dżuma wróci, bo szczury będą biegały po mieście. No jest to jakieś pewne prawdopodobieństwo, prawda? Mówię, się śmieję, bo to, bo to są, to jest abstrahowanie totalne, filozofowanie i tak dalej. Ja odniosę się tylko do tej jednej rzeczy, że w przypadku mojego kanału, w przypadku vlogów, dopóki będzie można jeździć, będzie na to pozwalała pogoda, nie będzie żadnego jakiegoś tam, powiedzmy, zakazu totalnego wychodzenia z domu, jakieś godziny policyjne i tak dalej, i tak dalej, no to sobie będziemy jeździć, nie musimy, kurde, na ludzi kichać, tak, nie musimy wdychać ich wyziewów i nie musimy też każdemu ręki podawać, nie? I, i już. Dlatego też, no, jeżeli wprowadzą jakiegoś tam pewnego rodzaju zakazy, słuchajcie, no to nie ma co się buntować tak naprawdę, bo e, słuchajcie, no przyjrzyjcie się temu. Przeżyliśmy, no przecież rozbiory Polski, tak? Przeżyliśmy wojny. To, to czemu mielibyśmy i sobie z tym nie poradzić? Tylko kwestia jest taka, że nawet jeżeli ten wirus nie jest jakiś tam super śmiertelny i tak dalej, to dalej jest wirus i tu chodzi o to, że, o, że wy jesteście silni i wam nie grozi, bo tylko małe dzieci i jakieś tam osoby starsze niego umierają. Ile w tym jest prawdy, zostawmy to na, na, na boku. Przyjrzyjcie się tej sytuacji, że jeżeli wy to macie i nie macie objawów, tak, albo przechodzicie to bardzo łagodnie, To możecie to zawsze przynieść do pracy, pozarażać wszystkich swoich współpracowników, oni mogą pozarażać swoje rodziny, czy swoich znajomych, a ci znajomi mogą pozarażać swoje rodziny. Tak samo wy. Dostaniecie to od kogoś, kto ma takie samo podejście jak wy. Okej, mnie to nie rusza, ja jestem zdrowy, nic mi się nie stanie. No i co? Przyniesiecie to do domu i pomimo, że wam się nic nie stanie, to się okaże, że będzie wam odchodziła wasza mama, wasz tata, wasz młodszy braciszek. Zarazicie tam swoją, nie wiem, dziewczynę, swojego chłopaka. Mówię, po, po, po co wam to? Po co wam te stresy wszystkie i tak dalej? No, rozsądek. Wydaje mi się, że rozsądek. Jeżeli chodzi o te jakieś tam wielkie migracje ludności, żeby uciekać przed wirusem, jakieś robienie olbrzymich zapasów i tak dalej, no nie ma to sensu, no śmieję się z tego, bo co w sklepie czegoś zabraknie, to asortyment i tak jest dowożony na bieżąco, więc generalnie no wydaje mi się, że to jest, to jest absurd, te wszystkie memy i, i jakieś tam powiedzmy informacje, które sobie wymieniamy między sobą, to one no tylko po części mają cokolwiek wspólnego z prawdą tak naprawdę. No ja nie miałem jakiegośkolwiek problemu, żeby, nie wiem, wczoraj, przedwczoraj, parę dni temu, kiedy ogłosili, że, że szkoły są zamknięte, no bo wirus i tak dalej, zdecydowali, że nie będzie mszy w kościołach, kazali pozamykać jakieś tam kina, teatry. Nie miałem problemu. Ludzie poszli do sklepów. Normalne, że jak wszyscy nagle pójdą do sklepów, to czegoś zabraknie. Normalne, że jak ktoś pójdzie i kupi czegoś więcej, to zabraknie. Normalne, że jak wszyscy pójdą i, i wypłacą sobie po, po tych, nie wiem, tam trzysta, pięćset, tysiąc złotych z bankomatu, no to że któraś osoba w kolejce, która będzie stała do bankomatu, też będzie chciała wybrać gotówkę, że jej nie wybierze. No normalne, no kurde, do licha, normalne. Naprawdę to jest normalne. Tylko chodzi o to, że pomimo, że to jest normalne, no to żeby no nie przereagowywać, no. O, policja <laughs> jechała, myślałem pewnie, że ja do nich macham i tak dalej, a ja sobie gadam do kamery. Któryś raz z kolei zresztą. Zobaczymy, co to będzie. Sezon się rozkręci, a dalej nam będą kazali siedzieć w domach. Ale słuchajcie, nie ma co przeżywać. Naprawdę, nie ma, nie ma co przeżywać. To, że gdzieś tam odwołali nam zloty, to, że e, odwołali jakieś e, imprezy, to, że odwołali targi, słuchajcie, to, to wszystko jest pikuś w porównaniu do tego, że wielu, wielu z was, rodziców wielu z was praca wisi na włosku. No bo przy tego typu kryzysie, który się pojawił, to naprawdę nie wiadomo, co to będzie dalej, nie? Mówię, co, co to za problem jest tak naprawdę nie pojechać na jakieś tam, na jakiś motor show, czy, czy na jakiś koncert, na który się czekało trzy lata, kiedy ma się jakiś kredyt na plecach, czy dwa kredyty, jakąś, jakąś hipotekę dom się spłaca i szef wam mówi, słuchajcie, ale przez to, że wirus panuje na świecie, nasi klienci nie odbierają naszych towarów, nie mamy dla kogo produkować i będę zwalniał sześćdziesiąt procent pracowników zatrudnionych w zakładzie.
Jest to problem, olbrzymi problem. No i wydaje mi się, że faktycznie no, nie wzięcie udziału w jakiejś tam masowej imprezie, na którą się długo czekało, w skali takiego problemu to jest nic. Słuchajcie, fabryki samochodowe dziesiątki tysięcy ludzi zwalniają. Mnóstwo zakładów się zamyka z tego powodu, że jeżeli ludzie są zwolnieni, wszędzie obroty, gospodarka siada, no to nie ma, nie, nie ma, nie ma dla kogo produkować. Co z tego, że macie najlepszy produkt, jaki go nie kupi, bo nikt go nie potrzebuje. Dużą zaletą tego, że nie widzicie licznika w tym momencie jest to, że nie muszę go zamazywać. <laughs> Ech, wiecie jak jest. No i teraz jest tak, moi drodzy, generalnie sprawa mi się wydaje z tego typu rzeczami, te epidemie, pomijając, czy to faktycznie jest, mówię, niebezpieczne, czy to jest bezpieczne, mówię, ja nie chcę być tutaj jakimś sędzią tego typu, tylko słuchajcie, pozwolę sobie zauważyć pewną rzecz. Mówię, kurna, jak ten wiatr wieje. Sprawa wygląda w ten sposób, że nikt nie podejmuje głupiego ryzyka. No, jeżeli wiecie, że macie szybki sprzęt, to czy będziecie, mówię, za wszelką cenę udowadniać wszystkim, że da się wyprzedzić akurat, nie wiem, ten ciągnik, czy, czy tego jakiegoś tam, nie wiem, busa, autobus, czy, czy ciężarówkę w ślepym zakręcie na podwójnej ciągłej? No mówię, tam może coś jechać, tak, z drugiej strony i może być problem, ale nie musi. I tak samo jest tutaj, no, z tym wirusem. Po co, po co ponosić jakieś bezsensowne ryzyko? Nie? No, no, bzdura, totalna bzdura. Wydaje mi się, że każdy z nas gdzieś kiedyś na etapie swojego życia chciał być, chciał być superbohaterem. I mam wrażenie, że nigdy wcześniej, tak jak teraz, los ludzkości, mówię, jeżeli ten wirus jest faktycznie taki niebezpieczny, no leży w rękach każdego z nas, każdego z was. Macie szansę się wykazać. <laughs> Strasznie wieje tutaj, na tej otwartej przestrzeni, na lotnisku. Ja lubię tu przejeżdżać jakoś za każdym razem, kiedy jest, kiedy jest jakaś ładna pogoda, że, że jest sucho. Lubię, po prostu lubię. Ojej. No faktycznie, jak będą kazali nam zostać w domu, będzie tego znowu brakowało. Ale wtedy człowieka będzie szlag trafiał. <laughs> Sezon się, mówię, zrobi fajna, akurat pogoda na jeżdżenie i nie będzie można polatać. Oj.
No cóż, no, przeżyjemy. Przeżyjemy. Mówię, oby to wszystko minęło jak najszybciej. Minie i będzie znowu dobrze. Fajnie, będziemy tylko wspominać, że kolejny kryzys za ludzkością. I sobie dała z nim radę. No co, do mnie przyjdą w międzyczasie jakieś paczki, graty. Nie będziemy mogli nagrywać na zewnątrz na motocyklu, to nagramy coś wewnątrz w moim studio. Może coś się zmieni do tego czasu. Na razie czekam na wykładzinę, na jakieś różne inne rzeczy, graty. No wszystko jest poopóźniane, niestety. Zobaczymy, jak to się będzie układało. No nic, moi drodzy. Ja się żegnam z wami w takim razie. Uważajcie na siebie, dbajcie o siebie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.